Dlaczego warto mieć kota albo psa? Oczywiście można mieć też psa i kota równocześnie. I w jaki sposób wpływa to na nasze życie i dlaczego warto posiadać jakiegoś psiego albo kociego towarzysza? Zacznijmy od tego, że jest szereg badań, które wskazują, że obecność psa, kota obok nas w pozytywny sposób wpływa na nasze życie, ale też, co ciekawe, na nasze zdrowie. Dlaczego posiadanie psa, dlaczego posiadanie kota, czy też równoczesne posiadanie tych dwóch zwierząt może być dla nas czymś pozytywnym? Pierwszy i najważniejszy argument, który nasuwa nam się od razu na myśl, kiedy myślimy o posiadaniu psa i kota, to radzenie sobie z samotnością. Że posiadanie obok siebie żywej, inteligentnej istoty, która ma własne uczucia i często tymi uczuciami nas obdarza, to doskonały sposób na samotność. I tutaj nie trzeba mieszkać samemu, nie trzeba być osobą samotną, żeby taki kot czy taki pies był świetnym elementem, który chroni nas przed tą samotnością. Niestety bardzo często nawet osoby, które mają rodziny, które mają całe grono znajomych, mieszkają niesamotnie, czyli z kimś. Dla nich ten pies, ten kot jest odskocznią od takiej prawdziwej, ukrytej samotności. Naprawdę można być wśród ludzi, a być nadal samotnym i taki pies, kot potrafi być takim bardzo wdzięcznym towarzyszem, niektórzy powiedzą przyjacielem, który pozwoli mieć jakieś towarzystwo. Towarzystwo fajniejsze niż często inni ludzie. I chociaż wiele osób powie, że to niewłaściwe, niestety może tak być, że ten kot czy pies będzie takim remedium na tą samotność lepszym niż inni ludzie. Więc to jest bardzo ważna kwestia. Kolejną bardzo ważną kwestią jest to, że koty, psy są wymagające. Chociaż nie lubimy obowiązków, w rzeczywistości część tych obowiązków w bardzo pozytywny sposób na nas wpływa. A pamiętajmy, że pies, kot to żywa istota, która od nas dużo rzeczy wymaga. Musimy go nakarmić, musimy go wyprowadzić na spacer, pobawić się z nim, zwracać na niego uwagę, poświęcać mu czas. No tak samo jak innym ludziom. Niestety często tutaj patrzmy na punkt pierwszy, o wiele łatwiej jest nam poświęcać ten czas i wykonywać te obowiązki względem zwierząt niż względem ludzi. Niestety, ale może o tym kiedyś porozmawiamy. Chodzi o to, że te obowiązki, wymagania, które są przed nami stawiane, są czymś, co powoduje, że dla wielu to życie ma więcej sensu.
Mamy dla kogo żyć, mamy dla kogo się starać, mamy niejako istotę, którą musimy się opiekować. Pamiętajmy, że pies, że kot, kot w mniejszym stopniu, ale jednak również, to istoty, które są mocno uzależnione od nas, które, żeby mogły normalnie funkcjonować, normalnie żyć, potrzebują naszej uwagi i naszej opieki. Musimy je nakarmić, musimy dbać o ich higienę, musimy je pielęgnować, musimy je wyprowadzać, musimy je zaprowadzać do weterynarza. Masa rzeczy, które musimy dla nich robić. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest to, zwłaszcza w przypadku kotów, że koty, ale psy też, pokazują nam, że żywa, inteligentna istota może mieć swoje zdanie. Osoby, które myślą, że posiadanie kota czy też psa to po prostu dobra zabawa, oczywiście mają rację, ale niektórzy wręcz idą dalej i uważają, że te zwierzęta powinny być ślepo posłuszne, powinny robić wszystko to, co od nich chcemy, wymagamy i tyle. To jest taka zabawka, którą się przytula, której co jakiś czas 2 razy dziennie daje się jeść i tyle. W rzeczywistości i kot, i pies potrafią nam pokazać, że są to inteligentne, mądre zwierzęta z własnym spojrzeniem na świat i chociaż będą posłuszne, chociaż będą nas traktowały jako bardzo ważne istoty, to jednak potrafią nam pokazać, że również są inni na tym świecie, którzy mają własne zdanie, którzy jednak mają inne spojrzenie na świat. To jest bardzo zdrowa rzecz, że pies czy też kot, głównie kot, jest w stanie nam pokazać, że druga istota ma własne, samodzielne spojrzenie na świat. Że cały świat to nie tylko my. Że cały świat to nie tylko nasze spojrzenie na świat. Że cały świat nie patrzy na ten świat tak jak my, tylko każdy patrzy w sposób inny. Kot odbiera w inny sposób ten świat, pies odbiera w inny sposób ten świat i każdy pies i każdy kot robi to w inny sposób. To tak samo jak z nami, z ludźmi. Myślę, że to, że te koty i psy tak dobrze wpływają na ludzi, wynika z tego w dużej części, że one w mocny sposób przypominają nas, ludzi. Tylko że podają ten charakter, to zachowanie człowieka w troszkę innej formie. Dodatkowo jest to tak opatulone, przykryte, może to ładniej zabrzmi, tym, że musimy więcej czasu poświęcić, żeby te zwierzęta mogły szczęśliwie żyć.
I chociaż nie uważam, że to jest taki substytut człowieka, że to jest jeden do jednego, to jednak dużo tych rzeczy, które nam dają psy, dają koty, jest niejako czymś, co nam mogą dać ludzie, ale nigdy nie będzie to równoważne. Pamiętajmy, że żaden pies, żaden kot nigdy nie będzie równoważny temu, co może dać nam człowiek. I kiedy żyjemy z kotami, żyjemy z psami i to zrozumiemy, że no to jest jednak zwierzę bardzo nam bliskie, ale jednak to są zwierzęta, a nie ludzie. To jest też bardzo ważna sprawa, która nam uświadamia, że bycie z kotem, bycie z psem potrafi być czymś niesamowicie ważnym, ale nigdy, niestety, dla wielu, dla mnie w mojej opinii bardzo dobrze, nie zastąpi to kontaktu z człowiekiem. Chociaż ten kontakt z człowiekiem dla wielu ludzi jest po prostu trudny. Ale to jest coś oczywistego. Kolejną bardzo ważną rzeczą, która wynika z tego, że mamy tego psa, mamy tego kota, jest to, że dbamy o siebie bardziej i rozumiemy, że dbanie o kota, o psa jest bardzo ważne i bardzo często przenosimy to również na nas. Ludzie posiadający psy i koty o wiele częściej lepiej dbają o siebie, o to, co jedzą, o to, ile się ruszają, o to, czy warto się badać, niż ci, którzy ich nie posiadają. Posiadanie żywej istoty, o którą musimy dbać, powoduje, że zaczynamy rozumieć, że o siebie również trzeba dbać. Koty i psy to też doskonała rzecz, która pomaga nam sobie radzić ze stresem. Chociaż tutaj oczywiście często może nam się wydawać, że no tak to nie działa, że to zdenerwowanie, wkurzenie, żeby nie powiedzieć gorzej, spowodowane przez naszych czworonożnych przyjacieli jest tak częste, no że nie zawsze to tak działa, jak właśnie powiedziałem. Ale w rzeczywistości dobrze wychowany pies, kot i takie zwykłe życie z nim powoduje, że powinniśmy się mniej stresować. Posiadanie zwierząt zmniejsza ten poziom stresu i powoduje, że nasz stan psychiczny staje się fajniejszy. Jednak to odstresowanie się, jednak to dbanie o żywą istotę, posiadanie obok siebie kogoś dla nas bardzo ważnego, kogoś, kto również pokazuje, że jesteśmy dla niego ważni, jest czymś bardzo pozytywnym.
Tutaj oczywiście jest też kwestia ruchu. Tutaj zwłaszcza psy są wymagające, po prostu z nimi musimy się ruszać, ale z kotami jest podobnie. Z nimi też powinniśmy się bawić, chyba że mamy wyjątkowo leniwego kotka, który nad zabawę przekłada na przykład 22 godziny leżenia, no i 2 godzinki powolnego spaceru w stronę miski z karmą. Ale musimy im poświęcić czas, żeby zapewnić im odpowiednią dawkę ruchu, co oczywiście wymaga od nas ruszenia się. Bardzo ważna sprawa, żebyśmy się po prostu ruszali, czego niestety bardzo często nam brakuje. Ale może już nie będę przedłużał, może już podsumujmy. I kot, i pies zapewnia nam wiele rzeczy, które pozytywnie na nas wpływają. Lepiej radzimy sobie z samotnością, mamy towarzysza, mamy istotę, która nam pokazuje, że jest też inne spojrzenie na świat niż my, mamy obowiązki, mamy rzeczy, które musimy zrobić, mamy też istotę, którą obdarzamy uczuciem i która też nas obdarza uczuciem. Dodatkowo musimy się ruszyć i zaczynamy bardziej dbać o siebie. Widzimy, że musimy dbać o drugą istotę, więc może warto również to przenieść na nas. Czyli posiadanie psa, posiadanie kota, czy też psów, kotów równocześnie, to coś, co jest czymś bardzo pozytywnym dla nas, ale jako posiadacz kanału o psach i kotach muszę powtórzyć, że to też obowiązek. Pamiętajmy, że i pies, i kot, tak jak powiedziałem, to dużo obowiązków. Musimy im poświęcać czas, musimy im poświęcać uwagę, musimy je wychować, musimy im zapewnić odpowiednie warunki, musimy zabezpieczyć je na przykład przed zagrożeniami albo oraz wychować je tak, żeby one nie stanowiły zagrożenia dla świata. I nie mówię tu tylko o dużych, olbrzymich psach, te małe też mogą być nieprzyjemne, kot też może sprawić dużo problemów. Wychowanie, socjalizacja, bycie z tym zwierzęciem, to wszystko jest od nas wymagające i oczywiście musimy o tym pamiętać. Ale to jest jeden z tych punktów, które wymieniłem. Mamy dla kogo żyć, mamy o kogo dbać i musimy o kogoś dbać. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.